Wałki malarskie seria 330, czyli 30% bardziej wydajne malowanie. Bardzo ważną cechą produktu jest materiał, z jakiego wykonany jest wałek. U nas poszycie wałków wykonane jest z ultrachłonnego materiału, dzięki czemu nie musimy tak często sięgać do kuwety z farbą, przez co nasza efektywność malarska wzrasta. Specjalny proces czyszczenia tego wałka na etapie produkcji pozwala nam wyeliminować zostawianie włosów na ścianie podczas malowania. Jak zanurzymy wałek w farbie, przeniesiemy farbę na ścianę, to na ścianie zostanie nam tylko farba, nie zostaną nam włosy z tego wałka. Kolejna cecha tego wałka to tuba, czyli materiał, który jest wewnątrz tego wałka. Dużo łatwiej się czyści i myje wałek dzięki takiej tubie niż te tradycyjne wałki, czyli dużo łatwiej można go wyczyścić. Zachowuje puszystość nawet przy wielokrotnym użyciu. Materiał jest wykonany z trudno ścieralnej tkaniny, dzięki czemu wałek jest bardziej trwały niż te tradycyjne wałki. Posiada fazowane skosy. Jeśli zwrócicie uwagę tutaj, zobaczycie, że na jednej i drugiej krawędzi tego wałka możemy zobaczyć sfazowane krawędzie. Po co te krawędzie są fazowane? Proces fazowania krawędzi na obu częściach wałka powoduje, że podczas malowania na ścianie nie powstają nam tak zwane smugi czy też skosy. Mamy ładną, gładką powierzchnię malarską. Produkowane przez nas wałki występują w różnych konfiguracjach, jeśli chodzi o szerokość, o długość włosia oraz zastosowanie. I tak na przykład wałek Silver występuje w szerokościach 25, 18 i 10 cm. Długość włosia to 20 mm. Jest to mikrofibra twist, czyli materiał, który jest specjalnie skręcony po to, żeby można było malować w takich trudno dostępnych i wymagających miejscach, jak na przykład tynki czy elewacje, czyli generalnie chropowate powierzchnie. Wałek Killer, czyli mikrofibra blend, to materiał, który, tak jak powiedziałem wcześniej, jest niesamowicie chłonny i również występuje w różnych konfiguracjach. Długość włosia to 9 mm i 13 mm. W zależności od potrzeb możemy wybrać włosie 9 mm, które da nam bardziej gładką powierzchnię, a włosie 13 da nam lekko gładką, półgładką powierzchnię. Podobnie jest z wałkiem Spinner i z wałkiem Hector. Te trzy wałki, czyli Hector, Killer i Spinner, to wałki do wewnątrz, wałek Silver jest na zewnątrz.